Witam. Było trochę o bootloaderze dla STM32. I teraz chciałem poruszyć taki temat, czy jest możliwość podmienić swój bootloader na inny bez użycia JTAG-a, czy w wypadku AVR-ów DebugWire, tam jeszcze są inne jakieś TPI, coś tam, czy w wypadku ARM-ów no JTAG, SWD, ewentualnie wbudowanego bootloadera. To dotyczy STM32, no i AVR-ów z USB. No i tak, w wypadku AVR-ów to będzie generalnie o wyższości AVR-ów nad dużo tańszymi i lepszymi STM32. W wypadku AVR-ów kiedyś gdzieś tam temat poruszałem w jakimś filmie. Bootloader znajduje się na końcu pamięci flash, przy czym tam nie ma wbudowanego bootloadera. Pomijam sprawę tych z USB. One mają, zdaje się, literkę U w nazwie, tam na przykład Mega 16U coś tam. Mówię z pamięci, więc oczywiście mogę się tu mylić. Raz używałem takiego wynalazku. I w wypadku AVR-a decydujemy, ile pamięci przeznaczamy na ten bootloader, ale bitami konfiguracyjnymi, czyli mamy jakieś tam opcje. Przykładowo 1, 2, 4 lub 8 kilo. I ten obszar, który jest tym bootloaderem, jest, można powiedzieć, nietykalny. Z programu głównego nie możemy zmienić nic w bootloaderze. Program główny, ten obszar programu głównego, to w tym momencie będzie od adresu 0, sam siebie nie może zmienić. Aby tu coś zapisać, musimy to robić z tego tu obszaru. Czyli jeżeli chcemy tu zmienić cokolwiek, to musimy wskoczyć do tego obszaru i stąd możemy tu sobie modyfikować tą pamięć. Stąd nie możemy zmienić tego naszego bootloadera. Jeszcze zaznaczę, że chodzi o AVR-y.
Powiem tak, teraz szczegółów nie pamiętam, ale zmiana bootloadera z poziomu bootloadera, czyli program wykonujący się w tym obszarze, żeby zmienił tu, to są tam jakieś komplikatory tak zwane. Czyli jakaś tam możliwość jest, ale tam są jakieś problemy w rodzaju, że coś tam się zatrzymuje, na coś tam czeka. Nie powiem wam szczegółów, bo kiedy się tym bawiłem, to już porzuciłem tematy AVR-ów. Ktoś, kto dobrze zna AVR-y, niech tu wyjaśni tą sprawę. Natomiast w STM32 mamy zupełnie inną sytuację. Należy powiedzieć, że na dzień dobry nie od adresu 0 zaczyna się pamięć, tylko to jest jakieś tam coś takiego. Pewnie za dużo tu zer dałem, a może nie. Ale możemy to przyjąć, że to jest adres startowy, czyli 0. Więc pozostawmy, uznajmy, że to jest 0. Jak oglądaliście filmy o bootloaderze w STM-ie, postaram się dołączyć w opisie filmu linki do tych lekcji, w których to omawiałem. Bootloader możemy sobie tu zrobić, znaczy jedyna rozsądna rzecz tu na dole. Ale istnieje jeszcze coś takiego jak wbudowany bootloader, który wywołujemy, nazwijmy go int wbudowany, tak? A tu ustalamy sami, dużo bardziej elastycznie niż w przypadku AVR-a. Ustalamy, o tu sobie tak, no akurat wyszło na dole, ale wiadomo, o co chodzi. Ta granica, tą, którą tu możemy przesuwać, jest dużo bardziej elastyczna. Możemy zrobić, że bootloader jest większy jak kod programu. No głupie, ale taka możliwość istnieje. No są nieliczne przypadki, o których mówiłem, że w F4 rodzinie ta elastyczność jest dosyć słaba.
Ale i tak jest lepiej jak w AVR-ach. No i mamy ten nasz bootloader, ten kod bootloadera w tym miejscu i co ciekawe, możemy stąd modyfikować także ten obszar. Powiedzmy, że jest to dość niebezpieczne i ktoś powie, no AVR jest lepszy, bo zabezpieczy, żeby bootloader nie zmienił nam kodu bootloadera. W wypadku STM-a tu z tego programu naszego głównego możemy też zmienić kod bootloadera, pełna elastyczność. No ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś już pisze bootloader, to wie, co robi. No chyba że jest jak prezydent debilem, nie wie, co robi, trzeba go pilnować na każdym kroku. No ale chyba nie o to chodzi. STM jest dużo bardziej elastyczny i nie ma problemu, aby modyfikować ten kod tu, że tak powiem, sam siebie. Jest to niebezpieczne, bo można doprowadzić do sytuacji, w której tak zmodyfikujemy, że uszkodzimy, bo fragment, który wykonujemy, zaczniemy modyfikować. Ale jest opcja, że możemy kod bootloadera umieścić w pamięci RAM. Możemy go po prostu tam przekopiować na przykład z programu głównego do RAMu. Tu trochę zmienię w tym momencie wielkość tego ekranu, tylko trzeba sobie przypomnieć, gdzie to jest. Może nie będę Was zanudzał, tylko na chwilę zatrzymam nagrywanie. Trzeba wybrać zmień obszar roboczy. No i zmienimy wysokość na, niech będzie o, w ten sposób. I akurat dobrze się chyba składa, że w wypadku AVR-a RAM jest poniżej, znaczy w wypadku ARMA RAM jest poniżej kodu, znaczy obszaru kodu. Nie, to zrobiłem, co chciałem. Poniżej adresów programu głównego. Jeżeli tak nie jest, to oczywiście z góry przepraszam za wprowadzenie w błąd. A tu chcę sobie miejsce zrobić na AVR-a.
I już spieszę z wyjaśnieniami. Otóż w STM32 pamięć RAM no, jest powiedzmy tu. Kolor tylko zmienię, żeby to było lepiej widać. A, nie o to chodziło. I tu mamy pamięć RAM. Możemy tam przenieść nasz kod i to go uruchomić. No raczej nie zalecam takich sztuczek, bo w sytuacji, gdy nastąpi reset systemu, na przykład z powodu problemu z zasilaniem, to możemy pójść, że tak powiem, w krzaki. Ale ważne ogólnie jest to, że z pamięci RAM możemy wykonywać kod programu. Może to być dobudowana pamięć RAM dołożona z zewnątrz, tam może mieć te wyższe adresy. To już trzeba sobie obejrzeć, zapoznać się z architekturą STM-ów. Jeśli tu coś pomyliłem, to wybaczcie, ale musiałbym zerknąć do noty katalogowej, bo takich rzeczy nie robi się na co dzień. A ja też nie rozbudowywałem w swoich systemach pamięci RAM, bo mamy jej dość sporo i raczej nie ma takiej potrzeby. Co innego w AVR-ach, tam się zdarzało, że dokładałem pamięć zewnętrzną, bo one mają jej bardzo mało. To w takich większe AVR-y mają 4 kilo, czasem 8, 16 to jest najwięcej, ile tylko znalazłem, czyli mega 128,4. I do jednego z projektów wybrałem właśnie takiego AVR-a, bo chodziło o pamięć RAM. Inne rzeczy były mniej w tym momencie istotne. Robiłem pewne protezy, żeby jakoś tam urządzenie działało. W przypadku AVR-a ta pamięć jest niejako obok, czyli też się zaczyna od adresu 0, tak naprawdę nie do końca, bo od adresu 0 zaczynają się rejestry specjalne, SFR, obszar.
Tu mamy ten SFR, tu mamy wbudowaną RAM i ewentualna dobudowana może znajdować się, chociaż damy tą dobudowaną zewnętrzną, ma tam jakąś tam przestrzeń, to i tak będzie widziana tylko ponad tu te adresy, czyli ten fragment tu tracimy. Są pewne sztuczki, jak to odzyskać, ale nie dzieje się to wszystko sprzętowo, tylko musimy programowo sterować liniami adresowymi czy wyboru układu, więc to już jest taka proteza niezbyt dobra. Stosowałem to czasem, ale to naprawdę było złe rozwiązanie. Szkoda, że wtedy nie zajmowałem się już STM-ami, bo na dzień dobry i musiałbym w ogóle dokładać nic na zewnątrz, wszystko by było w samym mikrokontrolerze. Nie trzeba by nic rozbudowywać, urządzenie byłoby tańsze, lepsze. No ale cóż, jak byłem zmuszany do pracy na AVR-ach, no to było jak było. To już nie moja wina, że ktoś się uparł na AVR-y, a ja musiałem tą robotę wykonywać. No do czasu, aż kiedyś powiedziałem dość. Także jak widzicie, w wypadku AVR-ów, no jest to pewien, powiedzmy, pewna zaleta, że możemy dokładać tą pamięć zewnętrzną RAM, bo w tym momencie mamy na przykład tu 128 kilo flasha i 64 kilo RAMu, ale jeżeli dołożymy kostkę 64 kilo, to to, co jest zbudowane, na przykład te 4, 8 czy 16, przykrywa nam ten początek, czyli z tej kostki nie wykorzystujemy całości. No chyba że zastosujemy sztuczki. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to robić, piszcie w komentarzach, pokażę Wam sprawdzone rozwiązania, ale ogólnie nie polecam. AVR-y są drogie, słabe. W tym momencie nie ma argumentu, aby je stosować w nowych konstrukcjach.
I co najgorsze, nie możemy tu mieścić kodu programu. Znaczy możemy, ale nie da się go wykonać. W 51 było tak, że po pierwsze, jeżeli dołożyliśmy taką pamięć tu, to tą można było zdezaktywować. Te rejestry specjalne nie były adresami pamięci RAM, no powiedzmy tej zewnętrznej, bo ta wbudowana była widziana jako zewnętrzna. Można było ją wyłączyć, czyli krótko mówiąc, mogliśmy mieć dostęp do całej tutaj pamięci, do całych 64 kilobajtów, no i bankować to zbudowaną pamięcią zwykle 1-2 kilo w tych większych mikrokontrolerach. A czasem używam słowa procesorach, prockach, ale wiecie, o co chodzi. W AVR-ach niestety tak nie ma. W AVR-ach nie da się dołożyć pamięci flash zewnętrznej, nie ma w ogóle takiej opcji. W 51 nie było z tym problemu. Mogliśmy mieć tu na przykład 4 kilo i dołożyć sobie zewnętrzną pamięć na przykład 32 kilo czy 64. W AVR-ach takiej opcji po prostu nie ma. No i w 51 można było tak zbudować system, używając jednej bramki NAND, negującej NAND, inaczej mówiąc, dwuwejściowej negującej, która bramki I, czyli nie I, tak, to chyba po polsku tak jakoś to tak tłumaczy mi, że jakiś tam obszar był widziany, ta pamięć RAM była widziana, część tej pamięci RAM jako pamięć programu. I można było wtedy do niej coś zapisać i z niej wykonać program. Coś takiego było wykorzystane w komputerku AVT, to jest 2250, jak się nie mylę. Na chwilę zatrzymam nagrywanie i poszukam tego. No tak, nie pomyliłem się. Tu mamy wygląd tego AVT 2250. Pewnie to już nie ma tego w sprzedaży, ale artykuł możecie sobie poczytać. Tu macie link, ale w przeglądarkę wpiszecie AVT 2250 i traficie na tą treść. Jest to tu wyjaśnione, jak to działa. Tu mamy tą właśnie bramkę sumującą, która nam 32 kilo pamięci RAM pozwala pokazywać też jako pamięć programu.
Znaczy pamięć danych, czyli RAM jako pamięć programu. No w STM-ach jest to dużo bardziej elastyczne, ale jednocześnie raczej takiej potrzeby nie ma. Naturalnie do STM-ów da się dołożyć pamięć tu zewnętrzną programu, czy tam flash, czy ROM, czy EPROM, co tam sobie ktoś wymyśli. Ale naprawdę rzadkie przypadki, że jest to potrzebne. Jeszcze może małe wyjaśnienie. Były 51, nie chodzi o AVR-y, 51 w obudowach 20-nóżkowych, czyli słynne AT 89C 2051, później nawet się 4051 pojawił, wcześniej był 1051, 1051 miał 1 kilo flasha, 2051, jak się o to domyślić, 2 kilo, 4051 i to był ostatni z tych małych obudów, który powstał. Miał 4 kilo tej pamięci. Inne firmy jak Atmel produkowały, tak jak Philips, z literkami LP w środku, czyli coś to było w rodzaju 8,9 LP, jakieś tam cyferki. One były o tyle ciekawe, że miały, o ile pamiętam, przez SPI, czy tam SPI, jak to woli, możliwość programowania w układzie, bo te atmelowskie z literką C, czyli 89C, później pojawiły się S, to już można było w układzie programować, a te wcześniejsze tylko w programatorze, w takim trybie prawie że równoległym. Programowanie w układzie było praktycznie niemożliwe. No i mówię praktycznie, bo dało się tam pewne obejścia zrobić. Nawet był taki AVT chyba 497, z którego nawet korzystałem, gdzie była ta taka możliwość, ale to nie była możliwość samego mikrokontrolera, tylko ktoś tam dużo elektroniki na zewnątrz dobudował. Ale generalnie te 51 w obudowie 40-nóżkowej pozwalały na rozbudowę pamięci danej, pamięci programu.
Ale AVR-y nie. Pewnie to było celowe działanie. Chodziło o to, że jeżeli więcej potrzebujemy pamięci, to kupujemy większy, droższy mikrokontroler, zamiast sobie dołożyć tanią w tamtym czasie pamięć, na przykład EPROM. Taka polityka firmy. Myślę, że o to tylko chodziło, bo w STM-ach, jak widać, nie mieli problemu z tym, żeby taką opcję dokładania czy to pamięci programu, czy danych, bo tu trzeba też wspomnieć, że jeżeli dokładamy pamięć zewnętrzną do STM-a, należy podkreślić nie każdego, to dla niego pamięć jest pamięć. Co my tam umieścimy i czy tam uruchomimy program, czy przechowujemy dane, to samego procesora nie interesuje. Dla niego jest to adres i koniec. No i tak to mniej więcej wygląda. Jeśli Was tematy bootloaderów interesują, no powiedzmy, zwłaszcza AVR-ów, bo już o STM-ach to chyba wszystko powiedziałem. Są lekcje w mojej książce, więc tam można się do tego, tam szukać informacji, tam są też kody źródłowe działające, projekty całe. Można się pobawić, powgrywać sobie różne tam swoje wersje, czy to programu wykonywalnego, czy bootloadera. Wszystko jest opisane z przykładami. Ale jeśli Was by interesowało to w temacie AVR-ów, to mogę temat rozszerzyć, dokładniej to powiedzieć. Mogę także powiedzieć o 51, bo były takie, które miały wbudowany bootloader. Pierwszy taki znany to był Philips. Nazwę miał chyba normalnie 8051 i miał tu R, później literka od A do D, 2 cyferka. Ja używałem RD2, bo miał 64 kilo flasha, ale były mniejsze. RC miał 32 kilo i łatwo się domyśleć, że każda mniejsza literka to dwa razy mniej pamięci flash. One miały właśnie wbudowaną pamięć, tą powiedzmy wbudowaną pamięć zewnętrzną, tak głupio to brzmi, no ale z punktu widzenia procesora czy mikrokontrolera ta pamięć była zewnętrzna.
No, ciekawy twór. Robiłem na tym projekty. Później Atmel robił coś podobnego. Tam trochę bardziej miał rozbudowane te bity konfiguracyjne, ale to jest temat no, naprawdę na osobny film, aby to omówić. Nie wiem, czy jest sens, bo raczej nikt nie będzie teraz projektu budował na 51, które są bardzo drogie. Ich asortyment jest dość mały. Wiele ciekawych rozwiązań już nie jest produkowanych. No i bo i nie ma sensu, taka prawda. No ja bym się nie podjął budowy nowego urządzenia na tym przestarzałym, drogim mikrokontrolerze. Tak samo jak i na AVR-ze bym się nie podjął. No chyba że ktoś zapłaci dużo więcej niż gdybym to robił na STM32, gdzie nie muszę się męczyć, kombinować. Na AVR-ze muszę się namęczyć, więc opłata będzie wyższa, bo zajmie mi to więcej czasu. Prosta rzecz, płaci się za czas pracy, a nie za to, czy procek jest 8-bitowy, czy 32. To tyle. Jak macie pytania, pytajcie w komentarzach. Jak bardziej takie tematy skomplikowane, to piszcie na maila. Do usłyszenia.